Dwa kroku bliżej.
Nie wiem co, ja teraz nagrywaję.
Wymiatamy dobrze. Ale tam w kawałku już pierdolony, takie solo kurwa na gitarze elektrycznej, że gul śmiga gościom. Im. Ja polał kielicha. Ty jesteś zajęty? Nie. Jak ja oglądam.
Tyś polał wódkę ty.
Ja polał wódkę, ja. Jakbyś miał kawałek przerwy między słowem.
Pijcie do wrócne.
Ja wypił i teraz ty pijesz, słuchaj, tu przepitka jest, albo woda mineralna tu jest, albo lif, ale jak chcesz się dobrze czuć, to bez.
Sulo. Albo wolę bez. Nie. To bez. To wolę list. Zdjęcie mi robisz czy
Nie, no, ja nagrywaję.
A, no to mnie skasuj tam.
Czekaj.
Piosenki.
Sulo!
No, żulisko.
W ogóle Pieter.
Zdrowie.
Piotrek. Pieter.
Paweł.
Zdrowia. Piotrusiu!
Opleski zachodzę. Robótki ręczne wróciły do łask.
Sebastian.
Sebastian!
Słyszałeś?
Tobek.
Co?
Albo Sebuś.
A, no łatwo.